Siemaneczko kochani, z tej strony oczywiście fajny człowiek sto pięćdziesiąt. Witam was na vlogu numer osiem. No i co? Dzisiaj zaczynamy zabawę z piłeczką, bo dzisiaj jest ostatni termin do nagrania tego filmu, bo od jutra zaczyna się ochłodzenie, nagrywam to pierwszego kwietnia, czyli w Prima Aprilis i w lany poniedziałek oczywiście, żeby nie było. Eee, no i co? I zaczynamy odcineczek dzisiaj na luzie, co nie? No bo dzisiaj to raczej tak zostaw suba tam na dole z dzwonem, bo dziewięćdziesiąt osiem procent oglądających nie subskrybuje kanału, a zachęcam, bo jak subskrybujesz, to wspierasz mnie i też sobie pomagasz, bo nie musisz wchodzić na kanał, tylko przychodzi ci powiadomienie, że wpadł właśnie nowy film. Dobra, lecimy z filmem. A dzisiaj, tak jak mówiłem, z piłeczką się bawimy trochę, bo dobra, lecimy z tym. Nie ma się co pieścić. O, polala. Padł. Jedna jest. Mało brakowało. Dobra, teraz się trochę pobawimy w akcję, a potem nie wiem, zobaczymy, co będzie dalej. Ale wiem, że ten film trochę potrwać musi. Tak jak mówię, zostaw suba, bo warto.
Mam bardzo słabą kondycję, dlatego też stwierdziłem, że zaczniemy pierwszego kwietnia, bo od pierwszego kwietnia też wchodzi nowy projekt na mój kanał. Zaraz wam go przedstawię. Ogólnie nowy projekt przedstawia nam to. To jest od grubasa do sportowca. I projekt polega na tym, że na Instagramie tutaj i na Facebooku tutaj przez trzydzieści dni relacjach ćwiczę. To będą różne ćwiczenia, pompki, przysiady. Czasami jest tutaj właśnie z piłką, bieganie. I tak planuję sobie robić formę. Ale stwierdziłem, że będę wam też pokazywał, będą filmy podsumowujące tygodnie, na przykład ile zrobiłem czego, ile czego, ile czego. I taki film będzie się zawsze pokazywał w sobotę. Jak nie w sobotę jednego tygodnia, to na przykład drugiego, co nie? Na przykład jak się nie pokaże w, jeden, w jednym tygodniu, to będzie oznaczało, że bardzo mało zrobiłem albo wcale. Chociaż wątpię, bo będę się chciał przyłożyć do tego projektu. I będę chciał wam pokazać po prostu, na ile mnie stać. Lecimy, wracamy do treningu. Pudło. Tym razem pudło.
Było. Jak jest ktoś, kto chce nagrać ze mną film, nie wiem, na przykład w roli operatora albo w roli gościa, zapraszam do sekcji komentarzy. Zapraszam do mnie na Instagrama, na TikToka i ogólnie was zapraszam na... A, znowu pudło. Aj, tu też. Także wiecie, jak ktoś chce się zgłaszać, u mnie nie ma limitu czasowego, do kiedy się trzeba zgłosić, bo ja jestem oryginalny swój. Także wiecie, jak coś to się zgłaszać. Ja przyjmę każdego. I co? I zapraszam chętnie do współpracy. A tymczasem kończymy odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Trzymajcie się. I pamiętajcie, sport to zdrowie. Pozdro.